Zastanawiając się nad rozwojem technologicznym biura maklerskiego czy instytucji związanych z rynkiem kapitałowym, zdecydowanie muszę stwierdzić, że jest to z jednej strony konieczność, biorąc pod uwagę fakt, że cały czas rynek kapitałowy stara się i my, uczestnicy tego rynku, staramy się, aby zwiększyć liczbę inwestorów indywidualnych, zwiększyć liczbę rachunków maklerskich, więc te, z tej perspektywy jest to zdecydowanie konieczność posiadania dobrych rozwiązań technologicznych, mając na uwadze to, że nowy klient, który się pojawia, to jest klient bardzo często przed trzydziestką, a ci inwestorzy bardzo są zainteresowani nowoczesnymi i dostosowanymi do ich oczekiwań rozwiązaniami technologicznymi. Z drugiej strony, biorąc pod uwagę dzisiaj komplementarność rozwiązań i zagrożenia, które są związane na przykład z cyberprzestępczością, to jest również konieczność z tej perspektywy i nasz obowiązek dostarczenia nowoczesnych rozwiązań, które również nie tylko wspomagają inwestowania i otwierają rynek na nowych inwestorów, ale również go chronią i zabezpieczają przed atakami.